Zabierze burmistrz miasta Pułtusk Wojciech Gregorczyk.
Był pamiętny rok tysiąc dziewięćset dwudziesty. W dniach dziesiątego i jedenastego sierpnia w obronie Pułtuska i w jego okolicach poległo lub zostało rannych ponad dwustu polskich żołnierzy. A siedemnastego sierpnia ta liczba jeszcze się zwiększyła do około dwustu sześćdziesięciu. Ciała czterdziestu sześciu poległych żołnierzy, które po wojnie ekshumowano, złożono we wspólnej mogile, przy której dzisiaj się zgromadziliśmy. Dokonali tego dowódcy i żołnierze trzynastego Pułku Piechoty, któremu jako stałą lokalizację wyznaczono wówczas pułtuskie koszary. W celu złożenia doczesnych szczątków obrońców naszego miasta trzynasty Pułk Piechoty zakupił teren przycmentarny, gdzie po dokonaniu pochówku poległych bohaterów żołnierze usypali wysoki kopiec ziemny, a jego zwieńczeniem stał się prosty krzyż. Starannie to miejsce ogrodzili i rokrocznie wraz z pułtuską społecznością otaczali opieką. Stroili mogiłę kwiatami, zapalali znicze, zaciągali warty honorowe. Po drugiej wojnie światowej, mimo niekorzystnych trendów ideologicznych, pułtuszczanie podtrzymywali tradycję opieki i troski o to jakże ważne i godne miejsce pamięci. Mogiłę przebudowano w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, a w roku dwutysięcznym na granitowej tablicy ufundowanej przez Wyższą Szkołę Humanistyczną wyryto nazwiska owych czterdziestu sześciu żołnierzy bohaterów złożonych w tej mogile, poległych w walkach o nasze miasto w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Stan obecny odnowionej mogiły jest efektem wielomiesięcznych przygotowań oraz wspólnej partycypacji w kosztach i w zamiarze jej godnego odrestaurowania przez samorządy gminy Pułtusk oraz powiatu pułtuskiego, w tym projektowania, uzgodnień z konserwatorem zabytków, złożenia wniosku o dotację ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Autorem projektu przebudowy mogiły jest pan Michał Michalak z firmy M Kwadrat, zaś solidnego całokształtu robót budowlanych wraz z renowacją ogrodzenia dokonała firma Dan Goc panów Daniela i Pawła Goców.
Ta piękna płaskorzeźba wykonana z brązu, godło Wojska Polskiego, wzór z początków jego formacji po odzyskaniu przez Polskę niepodległości wraz z napisami, to efekt pracy artysty plastyka pana Marka Pursa i rzeczoznawcy pana Marka Gierlacha. Renowację drewnianego krzyża nieodpłatnie wykonała firma Curfam pułtuszczanina pana Wojciecha Żurawińskiego. Za wszystko, co w tym ważnym miejscu pamięci narodowej zostało wykonane, pragnę serdecznie podziękować wspomnianym instytucjom i firmom, ale przede wszystkim niewymienionym osobom, które się do tego przyczyniły. Podziękujmy im brawami. Odnowiona mogiła bohaterów wojny polsko-bolszewickiej stanowi dzisiaj wspaniałą kompozycję wraz z wyremontowanymi w ubiegłym roku z inicjatywy Starostwa Powiatowego oraz Instytutu Pamięci Narodowej grobami w sąsiedniej kwaterze żołnierskiej. Niech więc w nowej postaci swoim korzystniejszym wizerunkiem służy ku chwale poległych oraz pamięci potomnych przez wiele następnych lat i pokoleń. Proszę księdza infułata Wiesława Koska o poświęcenie mogiły.
Warta i poczty. Baczność! Warta na ramię. Broń! Prezentuj! Broń!
Pan z wami. Módlmy się. Panie Boże, Ty chcesz, abyśmy wspominali męstwo i odwagę żołnierzy Wojska Polskiego, którzy w bitwie o wolność ojczyzny w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku przelali krew za wolność i niepodległość Polski. Pobłogosław pomnik, który upamiętnia ofiarę ich życia. Niech słowa wryte w kamieniu, mosiądzu i symbole tego pomnika utrwalają w naszej pamięci ich bohaterstwo, a w przyszłości przypominają pokoleniom Polaków o cenie miłości Boga i Ojczyzny. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Hasło Wojska Polskiego! Warta poczty, baczność! Warta na ramię, broń! Do nogi, broń! Spocznij!